Za dziewiętnaście minut godzina dwunasta w studiu Radia Ziemi Wieluńskiej gościmy wójta gminy Rudniki, pana Andrzeja Pyziaka. Witam pana.
Witam serdecznie.
Panie wójcie, jest pan między innymi członkiem zarządu Związku Gmin Wiejskich, a dziesiątego i jedenastego maja miała miejsce, miało miejsce dwudzieste szóste już Zgromadzenie Ogólne Związku Gmin Wiejskich. O czym obradowaliście?
Znaczy no, takie zgromadzenie związku chociażby ze względów formalnych musi się raz do roku odbyć, bo jesteśmy stowarzyszeniem, więc musi nastąpić przedstawienie sprawozdania z działalności za rok ubiegły i uzyskania absolutorium dla zarządu na, na następny okres pracy, więc to chociażby ta strona. Ale myślę, że samorządowców i wszystkich Państwa bardziej interesuje ta druga część, bo to jest również takie spotkanie, gdzie dyskutujemy o problemach dotyczących gminy i którym jak gdyby to było też ideą powstania w ogóle tego związku gmin wiejskich, żeby no, w, była reprezentacja, która będzie walczyła czy broniła interesów tych najmniejszych gmin w, naszych Pols- w naszym kraju, a jest ich niemało, bo prawie półtora, półtora tysiąca, więc myślę, że tutaj no, mamy dosyć y, poważne problemy do rozwiązania.
Profesor Michał Kulesza podczas tego zgromadzenia mówił dwie bardzo ważne kwestie. Pierwsza dotycząca Natury dwa tysiące, która ogranicza pole działań i, i, i różne tego typu sprawy związane z inwestycjami w wielu gminach. Dotyczy to ponad tysiąca gmin. No i chyba dużo do działań, do zrobienia jest w tej kwestii.
Tak, to jest też bardzo, to jest taka y, fajna inicjatywa, która y, właśnie powstała, jest inicjatywą naszego związku, mianowicie chcemy doprowadzić do takiego stanu, czy wprowadzić, dokonać zmiany przepisów prawnych, które pozwalałyby w jakimś stopniu, przynajmniej niewielkim, rekompensować gminom finanse, czy utratę finansów, czy zlikwidować, czy ograniczać bariery rozwojowe tym gminom, które posiadają na swoim terenie obszary chronione. Więc są to parki narodowe, Natura dwa tysiące, parki krajobrazowe i tak dalej. No, zrobiliśmy już taki, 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 taką symulację, bo w ogóle problemem zajmujemy się już ponad roku. Pan profesor Kulesza był na naszym zgromadzeniu ogólnym w Poznaniu. Chcemy się do niego zwrócić, żeby nam przygotował projekt, projekt ustawy czy przepisów prawnych, które będziemy chcieli w trybie, w trybie obywatelskim zgłosić do Sejmu, no i żeby się posłowie tym zajęli. Robiliśmy tu nawet sytuację finansową, że byłaby to kwota około, około jednego miliarda złotych. Widzimy, że na przykład takie środki moglibyśmy pozyskać na przykład z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, który i tak jak gdyby wspiera te działania samorządowe. Spotkaliśmy się tutaj z bardzo pozytywnym czy przychylną opinią pana profesora Kuleszy. Jego kancelaria jest gotowa podjąć się tego. Nawet wskazywał, że, że właśnie powinniśmy takie rzeczy podjąć, bo widzi tutaj taką ewident, ewidentną dysproporcję czy nierówność, bo na przykład gminy, które posiadają strefy, strefy ekonomiczne, no państwo im tam subwencjonuje przynajmniej działalność gospodarczą, a wiemy, że ona generuje podatki, no i gminy tam się rozwijają, a te, które mają obszary chronione, no już tam jak gdyby z lokalizacją działalności gospodarczej jest coraz trudniej. Już nie mówię o tym, że w ogóle w gminach wiejskich jest coraz trudniej pozyskać inwestora czy jakiegoś przedsiębiorcę. Także tutaj mamy ogromne, ogromną rzecz. A chciałem jeszcze dodać, że do tego naszego zgromadzenia, że oficjalnie zostały przyjęte cztery stanowiska. Myślę, że również bardzo ważne. Jedno z nich dotyczy również sprawy Janosikowego. Myślę, że Państwo też o tym słyszeli.
Województwo mazowieckie bardzo jest przeciwne.
Mazowieckie, tak, też podjęło inicjatywę nawet obywatelską i bardzo intensywnie tutaj działa, czują się pokrzywdzeni. Nasze stanowisko gmin wiejskich jest zdecydowanie odrębne. Wyraziliśmy w tym swoim stanowisku zdecydowany sprzeciw. To znaczy nie chcielibyśmy jak gdyby dyskutować czy podważać samej idei, tylko jest sprawa tego typu, że to Janosikowego jest taką formą y, trochę zróżnicowania między dochodami tych wielkich i bogatych gmin, a powiedzmy gminami wiejskimi między innymi, których budżety są skromne.
Bo to nie jest winą gmin, że, że na przykład firmy mają siedzibę w Warszawie i tam płacą podatki, a mają na przykład, tak jak na przykład wielkie sieci hipermarketów.
Że tak, tak.
Jest, są rozmieszczone po całym kraju, a siedzibę mają w Warszawie.
A podatki, a podatki rozliczane są tam, gdzie jest ich główna siedziba, czy gdzie ta korporacja ma jak gdyby swoje miejsce. No i uważamy, że powinny się te duże gminy tym podzielić. Powiem tylko krótko w liczbach, żeby jak gdyby problem trochę przybliżyć. Janosikowe w naszym kraju na ponad dwa, na około dwa i pół tysiąca gmin, Janosikowe płaci tylko dziewięćdziesiąt gmin. Natomiast korzysta, czyli te środki, które te gminy wnoszą do ministerstwa, bo Ministerstwo jest, Finansów jest tylko dystrybutorem, no jest wspomaganych prawie półtora tysiąca gmin, także różnych, nie tylko wiejskich, żeby tu była jasność. Więc no, my stawiamy taki warunek. Oczywiście możemy się na to zgodzić pod jednym warunkiem, że ktoś tym gminom to zrekompensuje, bo to będzie ewidentny ubytek w budżetach tych gmin, a nie ma możliwości ich sfinansowania. No, Ministerstwo Finansów póki co mówi, że takich możliwości ono nie ma. Jaki, co będzie dalej, zobaczymy.
Panie wójcie, panie wójcie, ja jeszcze...
Ale jeszcze, jeśli mógłbym dodać, bo to jest jedno janosikowe, druga to jest stanowisko bardzo ważne.
Oczywiście, proszę.
Poparliśmy tutaj naszym stanowiskiem taką propozycję Związku Powiatów Polskich, żeby utworzyć taki narodowy fundusz odbudowy dróg lokalnych. Znowu jest taka sytuacja, żeby przybliżyć sprawę w liczbach, że na całą ogólną sieć dróg, jaka jest w naszym kraju, tylko sześć procent, około między pięć a sześć procent to są drogi krajowe, natomiast pozostałe drogi są w zarządzie samorządów.
Natomiast y, drogi krajowe korzystają z, na, na, na przykład z takiego y, instrumentu finansowego, jakim jest y, Krajowy Fundusz Budowy Dróg i tam jest kwota z tego, jeśli dobrze pamiętam, tu mogę się mylić, y, jest to kwota około osiemdziesięciu miliardów złotych, a samorządy z tego nie korzystają w ogóle, tylko to idzie na budowę czy rozbudowę sieci dróg krajowych. Zgadza się, że są to drogi, które finansowanie, rozbudowa, remont jest najdroższa, ale ja myślę, że, ta, że, że, że chodzi nam o to, żeby ta sieć była zrównoważona, no bo trudno sobie wyobrazić, że mamy fajne autostrady i wjeżdżamy i od razu jest ściernisko.
A druga sprawa, że przy remoncie kraju, krajowych dróg czy ekspresowych są niszczone te lokalne.
No, bardzo często jeszcze te nasze drogi, powiedzmy, no, ulegają dalszej degradacji. No a w tym względzie jest naprawdę bardzo źle, więc no jedną z tam z tych też jest propozycja, żeby przywrócić na przykład to, co wprowadzone było przy tym programie, Narodowym Programie Budowy Dróg Lokalnych, tych schetynówek, żeby było pięćdziesiąt procent, a nie trzydzieści procent, bo generalnie trzydzieści procent to państwo nam rekompensuje tylko V A T, właściwie nam nic nie daje. No więc to są takie, no, to, to są takie rzeczy, no o takie rzeczy walczymy.
Tylko osiem procent tak naprawdę.
Następne stanowisko też było dosyć takie ciekawe, związane z gospodarką odpadową. Chcemy też, to jest wniosek może nie wszystkich, ale są też takie gminy, które w ostatnim czasie zainwestowały duże pieniądze, w tym również unijne, na wybudowanie dobrych jak gdyby przedsiębiorstw czy miejsc zagospodarowania odpadów i chodzi o to, żeby one były w tym programie włączone nie jako instalacje zastępcze, tylko właściwe, bo być może te gminy będą musiały nawet zwracać pieniądze unijne, bo nie osiągną celu, jakim zostaje wydatkowane. To dotyczy niewielu gmin, ale takie są. No musieliśmy jak gdyby tutaj tych naszych kolegów wesprzeć tym stanowiskiem. No i, i jeszcze jedna sprawa, która z, od wielu już, od dłuższego czasu, czy od samego początku nas dręczy, to sprawy oświatowe dotyczące, powiedzmy, no, oświaty. Te nożyce się roz, rozchylają, coraz jest niż demograficzny, to się nakłada, że wydatki bieżące na oświatę rosną, a subwencje mamy przeliczane na ucznia, to powoduje, że coraz więcej do, do szkół dopłacamy. Jak tak dalej pójdzie, to no, będzie poważny problem.
I jak się okazuje, nawet te gminy, gdzie jest tylko jedna szkoła, mają już problem, bo schodzą do zera i, i niedługo już też poniżej zera, a już nie wspomnę o takich gminach typu Wierzchlas, gdzie tych szkół, szkół jest kilka. No, bardzo ciekawą też rzecz przedstawił profesor Michał Kulesza. Dotyczy ona skargi do Trybunału Konstytucyjnego. Chodzi o zasadę adekwatności. Planuje pan profesor stworzyć listę ustaw przyjętych bez zabezpieczenia finansowego w ciągu ostatnich piętnastu lat i prosił właśnie samorządowców, tutaj apelujemy do wszystkich samorządowców, który, którzy nas teraz słuchają, żeby obliczyli, ile na przykład sprawa przedszkoli, te zmiany różnego typu, czy walka bez, bez, z bezdomnością zwierząt domowych yy, wpływa na budżety gmin.
Mhm. Mhm.
Bo jeśli ustalą państwo yy, tą kwotę, yy, to będzie wtedy można takie stanowisko znów inicjatywę obywatelską podjąć.
Znaczy, no wstępnie to powiem tak, że to jest już, ponieważ samorządy mają swoje organizacje. Jest Związek Gmin Wiejskich, samorządowy, który ma swoją specyfikę. Jest Związek Miast Polskich, Związek Metropolii, Związek nawet jest województw czy regionów. Każda ta, ta grupa samorządowców ma swoje specyficzne, określone problemy, ale są wspólne problemy, między innymi to, o czym pan redaktor wspomniał, mianowicie niedoszacowanie zadań, które są przekazywane gminom. I tu jest, yy, chcemy tutaj połączyć swoje siły ze Związkiem Miast Polskich, yy, na czele którego stoi w tej chwili prezydent yy, Poznania, pan Grobelny. Wstępny szacunek zrobiliśmy tylko na podstawie wyliczeń, które i zestawień, jakie ma, dysponujemy, czy w ogóle ogólnie dostępne są w Ministerstwie Finansów. Samorządy z tytułu niedoszacowania czy przekazywania zadań bez przekazania środków tracą rocznie około dziesięć miliardów złotych.
To bardzo dużo.
I tutaj chcemy nawet to, co pan profesor Kulesza mówił, bo też ten problem został zgłoszony. Właśnie to jest też apel i prośba naszych kolegów samorządowców, żeby przekazać konkretne liczby, bo to jest na podstawie ten, ale chcemy, no ministerstwo, jak chcemy z nimi rozmawiać, to musimy mieć konkrety w oparciu o konkretne jednostki, bo w jednych jednostkach to może mogą być ubytki, w drugich nie, bo też tak jest, że w niektórych sytuacjach y, tych ubytków w, w budżetach finansowych jest mniej albo wcale, tak mówiliśmy, tam gdzie gmina była, która miała jedną szkółkę, to do tej pory wyglądało nawet tak, że subwencja pokrywała funkcjonowanie tej, tej, tej szkoły. No także nie możemy powiedzieć, że to jest tak w stu procentach. Dlatego zbieramy i chcemy też wystąpić z wspólną inicjatywą, która do Ministerstwa Finansów, do Sejmu, do Parlamentu, żeby zwiększyć udział gmin w podatku dochodowym. Tak jak w tej chwili my mamy od osób fizycznych trzydzieści, partycypujemy w trzydziestu pięciu procentach, żeby zwiększyć ten udział do pięćdziesięciu procent.
Panie wójcie, do dwudziestego maja mieszkańcy gminy Rudniki mieli przesyłać ankiety związane z, ze, miało to za zadanie być wysądowanie, jakie odpady mają, ile tych odpadów produkują, bo nakłada na was to nowa ustawa o gospodarce śmieciami, która ma wejść w życie, każda gmina musi to wprowadzić w życie w ciągu najbliższych osiemnastu miesięcy. Ile tych ankiet wpłynęło? I ma, macie na podstawie tych ankiet możliwość zdiagnozowania tej wielkości, od, ilości odpadów?
Panie redaktorze, żeby było precyzyjnie, ona musi wejść od pierwszego stycznia z uwagi na to, że ustawa jest już przegłosowana, wchodzi w życie, jest tylko kwestia gdyby przygotowania. Myślę, że no, chciałem tak jednoznacznie powiedzieć, żeby nie było takiej sytuacji dwuznacznej, że może się to zmieni i tak dalej. Tu się nic nie zmieni, po prostu musimy y, z tą ustawą sobie poradzić. To jest nowa w ogóle program y, rozwiązania, czy nowe rozwiązania prawne dotyczące y, gospodarki odpadami. Przed gminami stoi ogromne wyzwanie i ogromna praca, żeby to zrobić.
Musimy przede wszystkim dobrze zdiagnozować faktyczną liczbę odpadów na terenie gminy, nie tylko ilościowo, ale również pod względem jakościowym, czyli struktura tego strumienia odpadowego, bo od tego będzie zależało, w jaki sposób będziemy odpady zagospodarowywali i od tego będą zależały też opłaty. Powiem tak, no ankieta była jednym ze sposobów, żeby w jakiś sposób urealnić, żeby to nie było tylko na zasadzie, że no jest tam powiedzmy Kowalski i on produkuje tyle, a tyle, bo tak statystyki mówią, tylko no, że nie, nie każdy Kowalski, no w Warszawie Kowalski może ma inne odpady niż Kowalski powiedzmy w gminie Rudniki czy, czy w mieście Wieluń. No i w taki sposób próbujemy sondować. Na sześćset rozdanych naszym mieszkańcom ankiet odpowiedź zwrotną mamy na wczoraj było sto dwadzieścia. To jest za mały wynik, żeby wyciągać daleko idące wnioski, ale myślę, że już da nam jakiś pogląd, w, w jaki sposób się to układa. No będziemy jeszcze w dalszym ciągu aktywizowali naszych mieszkańców, żeby tych ankiet było więcej. Jeżeli nie, no to będziemy szukali innych instrumentów, żeby jak gdyby urealnić, bo to będzie podstawą jak gdyby później do oceny, w jaki sposób sobie z tą gospodarką odpadami poradzimy. No musimy przeprowadzić przetarg i od tego będzie zależała również cena, więc im bardziej realne wartości, tym myślę, że będzie bardzo bardziej optymalna cena.
Już tak na koniec, bo już nasz czas goni, panie wójcie, już w niedzielę osiemnasta pętla rudnicka, sto dwadzieścia osiem osób już zgłosiło się do maratonów polskich kropka p l, tam jest zapisanych. Pewnie przekroczycie ten rekord z ubiegłego roku, ponad sto sześćdziesiąt osób. Jaka to trasa?
No trasa jest dosyć, w tym roku jest troszeczkę zmieniona, bo w związku z tym, że prowadzony jest remont, jest wyłączona z ruchu krajówka cztery trzy, ale właściwie tą modyfikację, którą my zrobiliśmy, jest niewielka.
Mam reklamy.
Długość trasy zwiększyła się tylko pięćset metrów. W trzech czwartych będzie to ta sama trasa. No, od strony technicznej jesteśmy przygotowani. Warunki są podane w ogłoszeniach, na stronie internetowej. Zachęcamy wszystkich miłośników biegania do wzięcia udziału wpisowej. Warunki są podane. Start młodzieży i dzieci jest o godzinie piętnastej, a do biegu głównego jest szesnasta chyba dziesięć, także
Start o godzinie dziesięć dokładnie. Zapraszał nas dzisiejszy gość, wójt gminy Rudniki, pan Andrzej Pyziak. Dziękuję za rozmowę.
również dziękuję bardzo.